Dzień dobry, kochani rówieśnicy. Zaczynamy naszą piątkową gimnastykę. Rozluźniamy się, popatrzmy przez okno. Nie wiem jak u Was, ale u mnie było słońce, ale w tej chwili jakoś tak się przychmurza. Miejmy nadzieję, że to jest przejściowe. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok, kciuk góra, kciuk dół. Wdech, wydech, wdech, wydech, barki opuszczone. Zmiana. Teraz druga ręka ma kciuk w górze, a ta ma kciuk w dole. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i odwrotnie. I mocno rozciągamy ramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz ręce mamy na biodrach. Wdech, wydech, zaczynamy. Głowa na bok. Rozciągamy sobie mięśnie szyi. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozciągnięta ta ściana mięśni szyi. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy. A teraz głowa w dół. Brzuszki napięte, kochani moi. Wyprostowani jesteśmy, tak. Klatka piersiowa, obojczyk podciągnięty w górę. Rozluźniamy mięśnie karku. Do, wracamy do pionu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy i powtarzamy cały ten cykl. Na boczek głowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Druga strona, drugą stronę, drugie ramię. O, przechylamy głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Do pionu, głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozciągamy kark. Wyprost. A teraz uchylamy sobie lekko usta, kochani moi. Dawno nie ćwiczyliśmy mięśni podbródkowych, a im się należy. O, i przechylamy.
A może nie wyglądamy zbyt inteligentnie, ale nie o to chodzi. A teraz zamykając do przodu, powoli. Hop. Mm, dzioby zamknięte. Wdech, wydech. Dobrze. Mięśnie żuchwy. Poprawiamy owal twarzy. Ciaps. Jedna ręka nad obojczyk i druga na nią. I patrzymy w bok, do tyłu i broda wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pochylając głowę, przynosimy <clears throat> ją na drugą stronę, w bok, do tyłu, broda wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy, rozluźniamy. Jeszcze raz. Kładziemy sobie dłonie nad obojczyk. Raz, dwa, trzy do tyłu i broda wysoko. Cztery, pięć. Wysoko, wysoko wytrzymujemy. I ostatni raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. No to co? Teraz sobie rozluźnijmy lekko mięśnie szyjne i karku. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. No, jesteśmy wyluzowani. Fajnie. Luźne łapki, luźne łapki i do tyłu. Hop. I do przodu. I tył. I przód. I tył. I przód. I tył. Podnosimy ręce wyżej troszeczkę. I w jedną stronę i w drugą. Pięści zaciśnięte. Raz. I do tyłu. Hop. Raz. Dwa. I druga strona. Raz. Dwa. I raz. I dwa. No. Rozluźnieni jesteśmy. Przynajmniej górna połowa ciała. Nie, niekoniecznie, bo teraz w boczek. Kochani moi, przekręcamy się na boczek. Tak? Nogi i dolna część ciała jest prosto, tylko my się skręcamy w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To naszy, nasza górna część ciała. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I wdech.
I wydech, i wdech, i wydech. I leciutko biodrami sobie krążymy do przodu i do tyłu, i do przodu, i do tyłu, i do przodu, i do tyłu. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz łapki mamy wzdłuż ud i pochylamy się. Raz, dwa. Ja to może pokażę z boczku, jak to będzie wygląda. I stoimy sobie prosto. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Plecy proste, dlatego mamy łapki tak ustawione, żeby była kontrola. Wdech, wydech, jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz jedna kostka, rozciągamy mocno ramiona i boczne mięśnie żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy, przechodzimy na drugą stronę i na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymujemy, wracamy na pierwszą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pierwszej strony. Staramy się teraz pochylić mocniej głowę. Dotykamy maty, ale jak nie damy rady do maty, to tutaj gdzieś się chwytamy, gdzie, gdzie nam możliwości pozwolą i rozciągamy tylną taśmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa niżej. Chwytamy za łokcie i przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za kolana i raz jedno kolano do przodu, raz drugie. Po wstajemy powoli, wstajemy, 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 wstajemy. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej i rozluźniamy lekko. A teraz się kładziemy i zapraszamy naszych kolegi, koleżanki i kolegów, którzy leżą w łóżeczkach. Ale nie z przyczyn, że są leniwi, tylko po prostu no, okoliczności ich zmuszają. No to my do nich dołączamy. Raz, dwa, trzy. Powoli się kładziemy, kochani, powoli się kładziemy, tak. No i leżymy sobie wygodnie na razie. Wdech, wydech, wdech, wydech. I teraz ćwiczymy wszyscy. Kop. Pięta, stoimy na piętach, tak. Poruszamy palcami stóp i teraz jedna pięta zostaje, a druga noga jest na palcach i wędrujemy sobie do pośladków. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Jesteśmy przy pośladkach. Wdech, wydech i odchodzimy teraz od pośladków. Hop, pięta, palce i lecimy. Raz, dwa, odchodzimy, wędrujemy. Trzy, cztery, pięć, zostajemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Damy jeszcze raz da- dalej odejść. Spróbuj, spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, będzie ciężko. <laughs> Pięć, no. Wdech, wydech. Rozluźniamy się troszeczkę. Poruszamy palcami stóp, tak. Raz, dwa, trzy. Rozgrzejemy sobie je troszeczkę. I teraz w tej pozycji palca, palce wyprostowane i palce zgięte. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz. Ale teraz tak, żeby to z biodra wychodziło. Dwa. Ręce mamy w pasie i tańczymy. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Teraz pobijając piętami o matę, idziemy w kierunku pośladków. Raz, dwa. Uruchamiamy obieg limfy. Trzy, cztery, pięć. Tak, jesteśmy. I teraz tutaj pięta, palce. Uwaga, tańczymy. Raz, dwa, proszę jak zgrabnie. Trzy, cztery, pięć. No, rozluźniliśmy się. Wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz ręce w górę, wyciągamy mocno, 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 mocno i zbliżamy dłonie do siebie. Nie dotykamy, ale zbliżamy. I przód i tył. Raz, dwa, coraz niżej, trzy, cztery, pięć. Wracają dłonie do siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Naciskamy jedna dłoń na drugą i odstawiamy. I jeszcze raz. Naciskamy mocno, odstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz do przodu, do tyłu. Raz, dwa, powoli, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy palce, kładziemy je sobie dłonie na biodrach, na udach przy biodrach i lekko unosząc głowę wędrujemy w kierunku kolan. Raz, dwa, powoli, tak? Głowa coraz wyżej. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jesteśmy, tak? Wdech, wydech. Lecimy na dół. Raz. Powoli. Nie lecimy, tylko spacerujemy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy się, rozluźniamy sobie głowę. W związku z tym podniesiemy sobie łapki jeszcze raz wyżej. Najpierw je naciskamy mocno jedna na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Rozciągamy je i do siebie. Raz. I do siebie. Ręce mocno wysoko. Trzy, cztery. Brzuch przy okazji napinamy. Pięć. Wdech, wydech. A teraz góra i dół. Raz, dwa, mocno. Aż kładziemy ręce za siebie i obok do bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie, rozluźniamy paluszki troszeczkę. Kładziemy sobie dłonie na udach przy biodrach i powoli wędrujemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymujemy i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy sobie palce. Zaciskamy pięści i boksujemy. Raz do góry, dwa, mocno wyciągamy wyprostowane ręce. Cztery, pięć, wdech, wydech i jeszcze raz. Jedna ręka za siebie, jedna wzdłuż ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatnia wędrówka do kolan. Uwaga, zaczynamy. Wycieczka. Raz, dwa, głowa uniesiona, trzy, cztery, pięć, drobne kroczki, sześć, siedem, osiem. Tak, wdech, wydech i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i rozluźniamy. I wdech, i wydech, wdech i wydech. Dobrze. A teraz, kochani moi, nogi w górę. Damy radę, wyprostowane mamy stopki, tak? I krążymy. Raz, powoli, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz zginamy stopy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, wyprostowane stopy. Raz, szybciej trochę, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu, żeby brzuchy były napięte i zgięte stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy kolana do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech i wydech. I kolana na boczek. Tak. Przyciskamy jedną ręką, druga ręka w drugą stronę i patrzymy w kierunku tej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. A teraz na drugą stronę kolana. Tak, przyciskamy ją sobie ręką, a druga ręka wyprostowana. Patrzymy w kierunku tej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Powoli druga strona.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i leżymy na plecach, rozluźniamy się, wdech, wydech, wdech, wydech. Dłonie mamy przy piętach, tak? Lekko unosimy głowę i raz na jedną stronę, raz na drugą, raz, pięty leciutko, raz, przechylamy się, dwa, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech. Jeszcze raz lekko unosimy głowę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz głowa w górę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz wyprostowujemy sobie nogi, kładziemy sobie luźno, wygodnie. Rozluźniamy sobie całe ciałko, dzieci kochane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do góry stopy, do dołu, rozluźnione. Rozluźniamy sobie stopy, łydki, uda, pachwiny, brzuszki, klatka piersiowa, barki leżą na macie, ręce wzdłuż ciała. Rozluźniamy również mięśnie twarzy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, głośny wydech i chwilę odpoczywamy. Poruszamy się. Jedna stopa na macie, lekko biodra w boczek, podpierając je ręką, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Ach, rozluźnimy sobie jeszcze dzisiaj mięśnie piersiowe, czyli ręce w bok, ukosem do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce na kolana, lekko się rozluźniamy.
Wdech, wydech. Dobrze, jeszcze raz ręce w bok, ukosem do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. W dół, rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz bok, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie na kolana. Patrzymy za okno, wracamy powoli do rzeczywistości. Wdech, wydech. Pogoda całkiem niezła. A ja mam dzisiaj uroczystość, urodziny, kochani, możecie mi składać życzenia. Nie mam siedemdziesięciu pięciu lat, jak to piszę, <laughs> bo to było trzy lata temu. Ja mam dziś siedemdziesiąt osiem. Ale w porządku, rozpoczynamy drugi etap naszego życia. Też ekscytujący, prawda? Oczywiście, tylko dbamy o zdrowie i kondycję. Na razie. Do poniedziałku. Do widzenia.